Przestań. I tak jest już źle. Tylko przestań się obijać.
Potrzebuję ciszy i spokoju.
Interesujące.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Czy orkowie sprawiali wam ostatnio jak...
Boją się na...
Dlaczego?
Kiedy...
Cóż, no to mamy problem.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Dobra robota, Milten.
Nie udało nam się. Nie udało nam się schwytać Torusa.
Wątpię, czy masz rację.
Mam pewne plany względem niego. O nic się nie martw.
Powinien był wiedzieć.
Najbardziej liczy się to, że Myrtana jest teraz w dobrych rękach.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
A mowa tu o twoich rękach, mój przyjacielu. Myrtana jest bezpieczna dzięki tobie.
Wszystko jest możliwe.
Nadal jest wiele do zrobienia, by w końcu zaszły potrzebne zmiany.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jesteś teraz jedyną osobą, która może się podjąć tego zadania.
Wiem, człowieku, wiem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Dobrze się spisałeś.
To, że Torus się nam wymknął, rozwścieczyło mnie.
Lepiej zważaj na słowa.
Zawiedliśmy cię, mój przyjacielu.
Torus i tak pewnego dnia spotka swoje przeznaczenie i będzie to dla niego przykre doświadczenie.
Cóż, może mamy problem.
Udało ci się obronić Vengard, naszą stolicę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Na razie to wystarczy.
Sukces ten zawdzięczamy tobie.
Tylko tego nam trzeba.
Widzę teraz, że stało się tak dzięki wszystkim dokonanym przez ciebie czynom.
Wiem, człowieku, wiem.
Miło się z tobą gadało.
Okazało się, że nie sprawdziłem się jako obrońca tych ziem.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Chciałbym, żebyś to ty dzierżył ster rządów w Vengardzie i byś poprowadził nas w lepszą
Wszystko jest możliwe.
I tak jest już.
przyszłość. Proszę cię, byś został naszym królem.
Tylko tego nam trzeba.
Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Nie zwalaj.
Tak.
Lepiej zważaj na słowa.
Będę twoim najwierniejszym sługą, królu Robarze. Oto twój tron.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Nie zawracaj mi głowy.
Ciebie to nie obchodzi.
Lepiej zważaj na słowa.
Co masz na myśli?
Tylko ty od zawsze wierzyłeś, że Myrtana któregoś dnia się zjednoczy.
Cóż, oto mamy problem.
Jak prawdziwy wojownik nigdy nie zwątpiłeś w naszą ojczyznę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dlatego to właśnie ty powinieneś być tym, który obejmie rządy na tych ziemiach jako władca, jako król.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Rozumiem. Zawsze pragnąłem być tym, który wprowadziłby Myrtanę w nową erę pokoju i rozwoju.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zbyt długo patrzyłem, jak ziemie te cierpiały. Czas, by wprowadzić zmiany.
Powinien był wiedzieć.
Zdecydowane i konsekwentne.
Czy zostaniesz naszym królem?
Wątpię, czy masz rację.
Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Wiem, człowieku, wiem.
Zgadzam się.
Królu Robarze, jestem twoim wiernym sługą.
Cóż, oto mamy problem.
Tron należy do ciebie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Bestia została ubita.
Ba, przegapiłem to.
Chyba nie chcę tego. Wątpię, czy masz rację.
Nie udało nam się dopaść Torusa. O!
Nie przykładałbym do
Nie przejmuj się Torusem,
Jeszcze więcej
tego wagi.
Gorn.
kłopotów.
Byłeś potrzebny tutaj, w Vengardzie.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Musiałem chronić stolicę, a z Torusem policzymy się już wkrótce.
To niepodobne.
Masz
Nie mam z tym problemu.
Wiem, człowieku, wiem.
rację, jak zawsze zresztą.
Dziękuję, przyjacielu. Czas wypełnić kolejną część planu.
Niektóre rzeczy nigdy się nie chcę tego słyszeć.
Zanim to nastąpi, chciałbym złożyć ci przysięgę wierności.
Naprawdę myślisz, że
Sam nie zdołałbym tego zrobić, więc chciałbym, abyś to ty odtąd władał Myrtaną, mój
Tylko tego nam trzeba. Robi się coraz gorzej.
Ta, pewnie.
panie. Mój
Miło się z tobą
sam bym
władco,
gadało.
ci powiedział?
zgodzisz się zostać mym królem?
Zgadzam się.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Królu, przysięgam ci wierność.
Mimo wszystko tak nie może być.
Odtąd mój miecz jest twoim mieczem.
Nie przykładałbym do tego
Zasiądź na tronie.
Wszystko jest możliwe.
Robi się coraz gorzej. Tylko tego nam trzeba.
Chwilkę się zrelaksuję.
Nie masz nic do roboty.
Zajmij się swoimi sprawami.
Najpierw mała przerwa.
Wątpię, czy masz rację.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar trzeci, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ale nadal mi się to nie podoba. Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Jasne.
Gdyby to było takie łatwe.
Mimo wszystko tak nie może być.
Cóż, no to mamy problem.
Lepiej zważaj na słowa.
Nie zawracaj mi głowy.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Powinien był wiedzieć.
Tylko tego nam trzeba.
Wszystko jest możliwe.
Odłóż broń!
Właśnie! Zjeżdżaj stąd!